Do mnie właśnie przyjechał kurier z paczką z Sinsaya. Słuchajcie, zamówiłam sobie kurtkę. Zaraz ją też dla Was oczywiście przymierzę. W ogóle pierwszy raz zamówiłam kurtkę fioletową. Zawsze zamawiałam i kupowałam wszystkie czarne. Buty, słuchajcie, te kozaki są teraz bardzo modne w tym sezonie. Też stwierdziłam, że nie będę zamawiała czarnych, bo czarnych mam już sporo. Także wzięłam właśnie takie w kolorze khaki. W Sinsaju jest teraz masa pięknych ozdób na święta. Ja wzięłam sobie taką skrzynkę na listy do Świętego Mikołaja. Ja tego oczywiście będę używała w celach dekoracyjnych, ponieważ w tym roku chcę mieć święta czerwono-białe, już nie różowe, tak jak w zeszłym roku. I też wzięłam sobie taki kremik do rąk z edycji tej takiej właśnie o zapachu miodu. No i tak się prezentują te kozaki. Myślę, że naprawdę są bardzo ładne i też są, słuchajcie, wygodne, co jest bardzo ważne. Ja co prawda bym wolała, żeby były troszeczkę tutaj wyższe, może właśnie za kolano albo tak do kolana, ale i tak ta długość jest całkiem spoko. Także na pewno, słuchajcie, je zostawiam. No i tak się prezentuje kurtka. Jest taka dosyć krótka, bym powiedziała, ale to fajnie w sumie. Tak wygląda rozpięta. Właśnie ma tutaj takie fajne, pojemne kieszonki. Naprawdę ładny kolor. Była też taka neonowa, pomarańczowa i właśnie myślę, czy sobie nie domówić. Zobaczę jeszcze, czy w ogóle w takim kolorze bym ładnie wyglądała. Także naprawdę kurteczka fajna. Słuchajcie, dobre wieści. Biorę po raz kolejny udział w kampanii z Action. Już w tym roku była kampania wiosenna i ostatnio na dniach wstawiałam dosłownie ten filmik z kampanii jesiennej, także możecie sobie już na moim TikToku zobaczyć rezultaty. No i teraz pora na święta. Najlepsze jest to, że jest październik, a ja będę musiała ubierać w tym tygodniu choinkę i robić te wszystkie dekoracje właśnie, żeby to nagrać, ponieważ termin jest całkiem krótki. Także słuchajcie, dzisiaj nie mam za dużo czasu, właśnie się ubrałam, dosłownie tak na sportowo i słuchajcie, jadę, pokażę Wam, co tam jest ciekawego i później pokażę Wam, co zakupiłam. Jestem, słuchajcie, na dziale świątecznym. Zaczynam sobie od dziadków do orzechów. Są bardzo fajne, słodkie. Mamy też takie zwierzątka, choineczki i Mikołaje. Ta ozdoba też jest bardzo ładna, ta złota z tyłu jest piękna. Tutaj macie ceny tych produktów. Tu są też takie wieńce świąteczne za 40 zł. Pojemniki na tea lighty. Takie bardzo ładne tace, zobaczcie, pięknie się to prezentuje. Są też takie srebrne. No i tutaj mamy takie bardzo ładne latarnie właśnie szklane, w sensie lustrzane oraz takie z czarnego lusterka. Te kopułki są, słuchajcie, bardzo ładne, z takim diamentem do góry, za 30 zł. Tu mamy choineczki z oświetleniem LED, czyli one będą fajnie nam dawały klimat wieczorem. Za 16 zł. Są też takie lampki, w ten sposób się prezentują. Tutaj jest w ogóle cała masa lampek najróżniejszych. Zobaczcie. Takie w kształcie choinki. Tu mamy coś mega cute, takie pojemniczki. Zobaczcie, malutkie, w które możemy powkładać na przykład jakieś słodycze, dać komuś na prezent. Są też kubeczki. Tutaj mamy jakieś zabawki fajne dla dzieci. Super właśnie pomysł na prezent.
Najróżniejsze karty, zobaczcie, karty 3D. Bardzo ładnie wyglądają. Raj słodyczowy i kalendarzowy. Są kalendarze właśnie z czekoladkami. Ten kiedyś miałam, tam są chupa chups, lizaki i tak dalej. Takie różne czekoladowe Mikołaje. Tutaj mamy też takie candy cane pałeczki. To jest fajne, słuchajcie, żeby na przykład na prezent to przyczepić i właśnie jako być taki element dekoracyjny na prezent. Takie też różne, zobaczcie, cukiereczki w Mikołajach, żelki świąteczne Haribo, takie najróżniejsze cukiereczki. Zobaczcie, takie drażetki w Mikołajach oraz w pingwinkach. No naprawdę jest tego całkiem już sporo, a dopiero, słuchajcie, jest połowa października. Także myślę, słuchajcie, że wezmę tego właśnie bałwanka i tego Mikołaja z cukierkami. Ten kalendarz, słuchajcie, też jest bardzo fajny. Zobaczcie, tutaj mamy takie na przykład balsamy do ust, maseczki z Disneya, jakieś tam bomby do kąpieli i tak dalej. Także naprawdę fajnie się to prezentuje. Jest bardzo pomysłowy za 70 zł. Jest też ten kalendarz z Action, który też Glam Paula pokazywała na swoim kanale. No i to są też różne pomysły na prezenty. Taki na przykład zestaw z kosmetykami kąpielowymi. Tą czekoladę na gorąco miałam już w zeszłym roku. Była naprawdę bardzo dobra. Tu mamy też takie czekoladki na patyczkach, które właśnie możemy zamoczyć na przykład w gorącym mleku. Mamy też takie zestawy herbat. To jest bardzo fajny właśnie pomysł. Także na pewno też coś zakupię. Tutaj mamy takie zestawy właśnie z herbatkami. Też bardzo fajnie to się prezentuje. Do pakowania prezentów wybrałam takie wstążeczki brokatowe oraz takie właśnie bileciki na prezenty. Teraz dział z bombkami. Są takie bombki w zestawach, zwykłe, okrągłe. Te mi się bardzo spodobały, także na pewno wezmę zaraz kilka sztuk. Mamy też takie kokardeczki, skrzaty. Tutaj macie ceny. Cała masa zestawów. Ten zestaw jest bardzo fajny <laughs> z Mikołajami. Te bombeczki są mega. Zobaczcie, takie zestawy z szampanem, z donatem. Są też takie fast foody. <laughs> Naprawdę super. Nie wiem, czy tam coś jeszcze jest z tyłu. Chyba już nie ma. No i tutaj są takie też malutkie, różne kotki, pieski, prezenciki, bałwanki. Naprawdę całkiem sporo tego tutaj jest. Tu są takie fajne, typowo świąteczne klimaty. Też mamy takie przezroczyste bombeczki. I te są bardzo ładne. Gdybym robiła święta w tym roku na różowo, na pewno bym je też kupiła. Zobaczcie, to jest hicior grająca czapka Mikołaja.
Boże, kto to na to w ogóle wpadł <laughs> za 30 zł. To są moje całe zakupy. Właśnie przyjechaliśmy do domu. Dwie siaty plus takie rzeczy rozłożone luzem. Wydałam, słuchajcie, 500 zł, także zaraz Wam wszystko pokażę. Boże, słuchajcie, jak się zmęczyłam. To były bardzo szybkie, spontaniczne zakupy, ponieważ dosłownie dzisiaj rano dostałam telefon, że mogę tą kampanię zrobić. Tutaj są moje zakupy. Teraz już nie mam siły ich odpakowywać, słuchajcie, także zrobię to może jutro i Wam wszystko pokażę, bo za chwilę też zaczynam już kursy. Nawet nie mam chwili, żeby odsapnąć. Jestem bardzo głodna, ponieważ dzisiaj jeszcze nic nie jadłam, a w takich sytuacjach z pomocą przychodzą mi zawsze co? Zaraz Wam pokażę. No i to jest właśnie moje wybawienie, owsianka instant. Możecie mi mówić, że to jest niezdrowe, że lepiej zrobić samemu. Jasne, lepiej zrobić samemu, gdy ktoś ma na to czas. Ja tego czasu dzisiaj nie mam, także wrzątek do tego owsianka i posiłek gotowy. Zrobiłam sobie też herbatkę z tekany o smaku truskawki i wiśni. Bardzo dobra jest i tutaj mam swój ukochany kubeczek na jesień. Nagrywam to już kolejnego dnia, wczoraj już nic nie nagrywałam, ponieważ nie miałam czasu. Także teraz pokażę Wam te zakupy. Tutaj już się, słuchajcie, choinka formuje, <laughs> ubieram ją, więc zaczynamy. Więc tak, kupiłam tą grającą czapkę. No nie mogłam się powstrzymać, jest mega, zobaczcie. <laughs> To jest po prostu totalny czad. I ona dosłownie, słuchajcie, tańczy. Zobaczcie. To po prostu zrobi taką furorę w wigilijny wieczór, na pewno. I teraz tak, tutaj mam akurat dziadka do orzechów z Jyska. I tutaj mam właśnie te dziadki do orzechów z Action. Kupiłam dwa, nie było tego takiego dużego, którego chciałam kupić niestety, więc kupiłam takie dwa, one były chyba za 23 z tego co pamiętam. Tu mam też takiego jeszcze jednego białego z Jyska właśnie. Kupiłam też taki napis Merry Christmas. Myślę, że fajnie wygląda, mimo że drewno to nie są moje tematy, to jednak fajnie świąteczny klimat nadaje. No i oczywiście też kupiłam coś dla mojego pieska, jakby to inaczej, dla Dorianka zawsze coś musi być, <laughs> więc jest, słuchajcie, miseczka świąteczna. Lecimy dalej. Kupiłam też taką świąteczną świeczkę o zapachu jemioły, były też takie inne zapachy. Dwa papiery, jeden taki zwyczajny, drugi taki bardziej w stylu celofanu, żeby właśnie owinąć nieregularne prezenty. Tutaj też wzięłam coś do tego filmu właśnie z prezentami. To będzie część jednego z prezentów. Takie właśnie patyczki o zapachu Fresh Linen, czyli takie jakby wiecie, no świeże pranie. No i wzięłam też takiego skrzata Mikołaja, nie wiem co to dokładnie jest. On jest całkiem spory, także też tutaj będzie czynił dekorację. Tutaj mam jeszcze całą masę dobroci. Właśnie takie różne prezenty pokupowałam, taki zestaw prezentowy. To wszystko, słuchajcie, będzie na moim TikToku. Takie czekoladki z bałwankiem. Tutaj wzięłam taki złoty organizer. Bardzo ładnie to wygląda. Takie bileciki do prezentów. Następnie są takie czekolady właśnie, które możemy zamoczyć sobie w gorącym mleku na przykład.
Kolejne czekoladki Mikołaje. Co tam jeszcze jest dalej? Tutaj, słuchajcie, jest maseczka z myszka Miki do dłoni. To jest taka maseczka w płachcie. To są te maseczki, które już w sumie ostatnio kupiłam w Action. Co tam jeszcze jest dalej? Kupiłam też balsam Reese's. Jestem bardzo tego ciekawa. Tutaj jest kolejna maseczka w płachcie. Były bardzo fajne właśnie herbatki świąteczne w super opakowaniu cynamon borówka, więc na pewno będzie bardzo dobre. Takie brokatowe kokardy do pakowania prezentów. Ukochane ciasteczka to są najlepsze ciasteczka pod słońcem, także polecam Wam serdecznie. Wzięłam też taką puszkę, ponieważ mam na nią fajny pomysł właśnie, jak z tego zrobić prezent, także to wszystko będzie na moim TikToku. No i właśnie jeśli chodzi o ozdoby choinkowe, tutaj kupiłam te bombeczki takie zwykłe, biało-czerwone, plus te candy cane pałeczki. Są takie dwa rodzaje tych pałeczek. Tutaj jeszcze mam, słuchajcie, to akurat zostało mi z zeszłego roku, to jest taki bałwanek topper na choinkę. Wzięłam też taki prezent, choineczka, Boże, bombeczka <laughs> prezent. No i taki fajny skrzacik, bardzo mi się on podoba. Ja, słuchajcie, właśnie sobie wzięłam czekoladę z Wedla z minionkami i Dorian chce mi ją tutaj porwać. I też chciałam Wam polecić ten serial o tym seryjnym zabójcy. Bardzo niepokojący serial. Ja właśnie, oddaj to natychmiast. Ja właśnie, <laughs> słuchajcie, jestem na 7. odcinku. Szósty odcinek był najbardziej taki wzruszający. No naprawdę mega przerażający serial, mega przerażająca historia, ale no godny polecenia na pewno. No i Dorianek złodziej, jeden czekoladowy. Proszę mi to oddać natychmiast. Słuchajcie, już się będę z Wami żegnała, no bo vlog już na pewno 10 minut przekroczył, a nie chcę, żeby też było jakoś mega dłuższe. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dobranoc, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Yeah.